Drugiego maja w Gdyni zainaugurowano sezon wycieczkowy. Zaplanowano czterdzieści zawinięć do gdyńskiego portu. Przy pełnym obłożeniu statków nasz region może odwiedzić około sto tysięcy pasażerów. Tak się złożyło, że statkiem, który rozpoczyna sezon, jest jednocześnie największy statek pasażerski, jaki wpłynie do portu Gdynia. To M S C Fantasia o długości trzystu trzydziestu trzech metrów. Szerokość statku to trzydzieści osiem metrów, wyporność wynosi sto trzydzieści osiem tysięcy ton. Jednostka rozwija prędkość dwadzieścia trzy węzły. Sytuację na Bałtyku skomplikowała agresja Rosji na Ukrainę, ale Polska uważana jest za kraj bezpieczny i jest chętnie odwiedzana. Nasz region oferuje ciekawe wycieczki do Gdańska i Malborka. Statek pływa pod włoską banderą, a jego portem macierzystym jest Panama. M S C Fantasia jest wiodącym statkiem szwajcarskiej globalnej linii rejsowej z siedzibą w Genewie. Firma zatrudnia dwadzieścia trzy tysiące pięćset osób na całym świecie. Biura M S C Cruises znajdują się w czterdziestu pięciu krajach. Statek został zbudowany w francuskiej stoczni Saint-Nazaire w dwa tysiące ósmym roku. Matką chrzestną została Sophia Loren. Chrzest odbył się w Neapolu osiemnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku. Dwa dni później statek wyruszył w swój dziewiczy rejs. Ogromnego wycieczkowca witało wielu gdynian i turystów oraz dwa łabędzie. Statek zabiera na trzynaście pokładów pasażerskich cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt trzech pasażerów rozlokowanych w tysiąc sześćset trzydziestu siedmiu kabinach. Liczba kabin z balkonami stanowi siedemdziesiąt siedem procent ogółu kabin. Dla załogi i zaplecza przeznaczono dodatkowo pięć pokładów.
Dziś manewrowanie tym olbrzymem jest ułatwione, ponieważ nie ma wiatru. Mimo wszystko jest to bardzo trudna operacja. Na brzegu czeka w gotowości portowa obsada cumownicza. Obserwując manewr cumowania, opowiem krótko, na co mogą liczyć pasażerowie tego luksusowego wycieczkowca. Kabiny z balkonami podzielone są na kilka kategorii. W najbardziej luksusowych kategorii Yacht Club do dyspozycji gości jest osobisty kamerdyner. Na statku jest osiem restauracji, spa, kino cztery D, symulator Formuły F jeden, sklepy, butiki wolnocłowe, teatr, galeria sztuki, sale widowiskowe, bary, kluby dziecięce i młodzieżowe, a nawet żłobek. Bogata jest również oferta sportowa. Do dyspozycji pasażerów jest centrum fitness, bieżnia o długości dwieście dwadzieścia pięć metrów, kort tenisowy, tenis stołowy, kort do squasha, akwapark, boiska do siatkówki i koszykówki, basen z rozsuwanym dachem. Na tej jednostce nikt się nudzić nie będzie. Cumowanie dobiega już końca. Rozpoczęcie sezonu wycieczkowego to wydarzenie na tyle ważne, że pierwszych tegorocznych pasażerów powita Gminna Orkiestra z Wejherowa. Na statku opuszczane są trapy.
Aby przewieźć tak dużą liczbę pasażerów, potrzebnych jest wiele autokarów. Na gości czekają również taksówki. Cumownicy opuszczają nabrzeże francuskie, za nimi wjeżdżają autokary. Statek będzie przebywał w porcie przez dziesięć godzin.